Sońta wchodzi pierwszy.
Marcinek, państwo Kapałkowie.
Nie mam pojęcia.
Nie ruszaj już, bo jest dobrze. Very good.
Chodzi kurwa to.
Chodzi, no co taki płacz od razu, chłopie. A z tym światełkiem wychodzą dość te fajniutkie te filmy. On tu nic więcej nie ma, bo to jest podstawowy zegarek.
Ja wyciągnąłem, ja pierdolę.
Jezu, zadziałało to po ciężkiej walce. To jest ta huma to. Krzysztof wam teraz pokazuje kilkanaście funkcji tego zegarka.
Jezus, chodzi. Datownik nawet chodzi, ja pierdolę.
Słupie.
I ponownie pozdrawiamy Jolę z Legnicy.
Słupy.
Przecież w Legnicy jest chwytani.
Ona pendrive tam sprzedawała w Legnicy. Nie wiem, czy słyszałeś dzisiaj rano informację z Radio Z. Pewnie nie słyszałeś, bo jest zajęta swoim tam jakimiś pierdołami. Jola z Legnicy. Znaczy nie Jola z Legnicy, z Legnicy jakiegoś gościa złapali, czy gościa, czy jakiegoś gościa, który sprzedawał oryginalne pendrive'y, które miały 16...
No, Krzysiu. A co słyszała?
No. Z Legnicy. No to może to Jolka, kurwa.
Też mi tak robili na początku, ale mi
Krzysiu.
No.
tylko dwa ojebali.
16 giga karty mi sprzedawali. Na początku komentarze ludzie dawali, bo nie sprawdzali, czy to rzeczywiście ma 16. To pokazywało, że ma 16, a w rzeczywistości miało 700 mega. I to już jest fenomen Chińczyków, jak oni to zrobili. Że oszukiwało komputer.
Wypada ci teleskop, pokazuj to.
Wypadać teleskop.
Jasne.
<laughs> Ale zdupcać. Nie no, przód tarcza jest ładna. Wyszła. Już tego... Gdzie ten teleskop jest?
Nie mogę.
Nie czaskaj ten <laughs> teleskop.
Edifice.
Pokaż dół i zdób. No pokaż ten teleskop, dokładnie, no.
Z tej stronie będzie widać. Zasłonimy.
Dobra.
Kurwa, nie wiem, czy coś widać.
Nie jest elegancko, no nie. A ty mi chłopie